Hej, cześć, siemanko moi drodzy, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Rogal i witam was w kolejnym odcineczku ze Skin Areny. Jest godzina późna, dlatego mówię tak cicho i sorry was za to, że wyglądam trochę jak kiep, bo oczywiście jestem dzisiaj po treningu, zmęczony, masakra. Ogólnie nagrywamy sobie odcineczek ze Skin Areny dlatego, że ogólnie na Skin Arenie jest tak, że jeśli wygrasz jednego beta, to jesteś bogiem. A że mnie okradli ostatnio na Steamie na tysiąc dolarów, wiesz, może albo i nie wiesz, jeśli byłeś na streamie, to wiesz, jeśli nie byłeś, to nie wiesz, że straciłem itemy na moim koncie Steam na ponad tysiąc dolarów. No ale cóż, nie powieszę się, dzięki bardzo Skinjokerowi i Skinarenie, ponieważ pomogli, pomogły mi wyjść trochę na prostą z tymi skinami, żebym mógł dokończyć wszystkie giveawaye, które wam obiecałem, więc giveawaye są skończone. Tak jak macie obiecane, te, i te facebookowe, i te YouTube'owe są wszystkie dokończone i dali mi troszeczkę skinów, żebym mógł dla was nagrać ten odcinek. Za to dzięki bardzo, mam nadzieję, że film wam się spodoba, no i zobaczymy, czy uda nam się coś wygrać. Mamy sobie pierwszego pota, wchodzimy sobie, oczywiście ten mikrofonik możemy sobie wziąć do góry i możemy sobie zacząć coś tam, coś tam odpalić. Dobra, spróbujemy sobie wejść jakimś na razie, nie wiem, małym potem, spróbujmy może... Mm-hmm, bierzmy sobie osiem, piętnaście, tutaj widzicie, jak wygrasz jednego beta, to jesteś po prostu bogiem. Spróbujmy, dobra, za dwadzieścia? Tutaj musimy się pośpieszyć trochę. Ok, wrzucimy sobie jeszcze tego Galila. Ok, za dwadzieścia jeden depozytujemy skiny. Będziemy gdzieś mniej więcej tu ogólnie, no ale zobaczcie, widzicie jakie tutaj jest, tutaj jest cały czas, cały czas coś się dzieje. Kurde, coś mi chyba nie wyskoczyło. Oferty wymiany. Dobra, może zdążymy jeszcze szybciej tak to zrobić. Okej, co my tam wrzucić? Oj, oj, chyba już nie zdążymy w to wbić. Yy, o, tak mieliśmy wjechać. Dobra, ready to play. Zdążymy w to wbić? Zobaczymy. Ja już sobie włączam Steama na telefonie. Po pamiętnej ostatnio akcji miałem oczywiście blokadę na Steam Guarda, ale zdążyłem to już wszystko ogarnąć. Także mam nadzieję, że, że będzie wszystko w porządku. Kurde, zdążmy, zdążmy w to wjechać, bo kurde, no... Fajnie by było to zgarnąć. I to, to jest i tak w miarę mały pot. O, zobaczcie, czterysta, czterysta dolarów. To jest w miarę mały pot na tej stronie. Zobaczymy, czy nam wejdzie. Będziemy mieli pewnie około pięć procent, no ale <laughs> no, na tej stronie zazwyczaj nie mam więcej procent, więc e, trzeba ofensywnie wjechać. Dobra, mamy pięć procent tym razem na wygraną dwieście jeden euro, czterysta sześćdziesiąt w puli, pięćset siedemdziesiąt pięć, dobra. cztery procent to już historia. Niech się dzieje co chce. Właśnie, nawet razu nas nie było.
No nic, patrzcie, no, nawet jak mam tam cztery procent, to już tam... Dobra, cholera wie, nie? Ale zobaczcie, zawsze tutaj jest tak na tej stronie, o widzicie? I kolejny pot. I tu jest od razu ta, ta, takie, takie właśnie granie. Tu trzeba grać szybko, żeby złapać się w ten mały procent, jeżeli mamy mało skinów, żeby złapać się w ten mały procent jakiś, żebyśmy mogli tu coś wygrać. Dobra, wrzucimy sobie, myślę... Okej, niech będzie, piętnaście. Spróbujemy coś złapać na niskim procencie. Sorry za ten dźwięk, sorry za ten dźwięk, sorry za ten dźwięk. Muszę sobie ustawić zajęty na szybkości, żeby tego dźwięku nie było. Akceptujemy trade ofertę i jedziemy sobie dalej. Okej. Także mam nadzieję, że uda nam się coś tym razem wygrać, ponieważ jak widzicie, no nie pyka nam ostatnio, tym bardziej, że zostaliśmy e, delikatnie mówiąc ojebani ze skinów. Ogólnie pluję na takich ludzi, no ale dobra, to jest, to jest nieważne, nie będziemy płakać nigdy, na tym kanale nie płaczemy. Jak widzicie, ski, Skiv i tak dalej, oni tutaj wygrywają na takich high procentach, tutaj gościu akurat wygrał. Myślę, że możemy sobie zrobić przerwę po tym, znaczy wy będziecie to mieli pewnie w postaci krótkiego cięcia, a ja zrobię sobie przerwę po tym becie, ponieważ wygrał mały bet tutaj. O, jak widzicie, mamy sześć na przykład procent, nie? I jeżeli wygramy na tych sześciu procentach, no to faktycznie jesteśmy do przodu kupę kasy, nie? To jest tak jakby obstawić na zielone trochę. Tutaj wystarczy po prostu wygrać raz. Jeśli wygrasz raz na skin arenie, to jesteś po prostu bogaty po tym becie i musisz odpuścić, bo jak nie odpuścisz, to wtedy masakra się dzieje, nie? Po prostu graj raz, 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 po kilka razy małe stawki, na pewno może w którymś momencie ci się uda to trafić, a jak trafisz, to jesteś bogiem, nie? Tak jak tutaj mamy jakąś naklejkę za pięćdziesiąt osiem, Masterpiece'a, wulkany, StatTraki, akacze. Wszystko tutaj jest, nie? I zobaczymy, czy właśnie uda nam się w tym odcinku trafić tego, tego naszego pięć procent dream, tak? Powiedzmy, coś takiego. No, do pięciu procent to nam troszeczkę brakuje, także R I P. No dobra, zobaczymy. Tym razem mamy najsłabszy ticket oczywiście. No i zobaczymy, raz już przelecieliśmy. Chło, trzy razy, cztery razy, to już nie ma opcji nawet, żebyśmy się pojawili. No i jak zwykle high ticket <laughs> wygrał, no widzicie, no po prostu tak, takie są zasady tutaj na tej stronie, że musimy czekać po prostu na swoją szansę, kiedy będziemy mogli trafić ten niski procent. Dobra, czekamy sobie na następnego beta i za chwileczkę już do was wracam. Ogólnie ten Terran wygrywa cały czas praktycznie wszystkie bety, które wchodzi. Przed chwilą tutaj wygrał dwa tysiące, nie? Zobaczcie, jaki tu był pot, nie? Na przykład. No kurde, mówię, tutaj trzeba wygrać jednego, bo, jednego beta i jest okej. Dobra, wjedziemy sobie tutaj w to osiemnaście, bo tutaj na pewno ktoś wiedzie później. Myślę, że damy tyle samo, żeby zagrać na osiemnastu i zobaczymy, co się tutaj stanie. Okej, ciśniemy sobie, włączamy. Odpowiadamy na ofertę. Jedziemy, zobaczymy, może nikt nie wiedzie, może uda nam się wygrać hiperbestię awkach, w co wątpię.
O, tak jak widzicie, już ktoś wjechał tutaj dwoma itemami za pięćdziesiąt jeden. Tutaj ludzie nie pieszczą się, po prostu jadą najwyższymi kwotami. No a my spróbuj-, spróbujemy usnajpować coś. Ogólnie ta strona nie dała mi skinów już od tego momentu, kiedy wygrałem Masterpiece'a, a naprawdę postawiłem tu już masę, masę itemów, dlatego kurde, może chociaż ten raz jakiegoś pota, nie wiem, sześćdziesiąt czy coś, no zobaczcie, no na przykład takiego pota, nie? Mamy sto euro, chociaż takiego może by mi dali. Dobra, no i widzicie, tak jak mówiłem tutaj, tak się kończy zawsze, że mam cztery procent, także trzymajcie mocno kciuki, żeby wreszcie coś weszło na tym czwartym procencie. To jest, myślę, że lucky teraz roll, nie? No i nawet się nie pojawimy, nawet się nie pojawi, pojawiliśmy się, okej. Wygrał Lucky G, osiemnaście procent, super, super. No i po prostu... <laughs> Fuck. Teraz jest nasza szansa, mamy może troszeczkę mniejszy pot, no i zobaczymy, czy uda nam się to wygrać. Mam, mam wrażenie, że mikrofon jest delikatnie za głośno, ale dobra, to się skoryguje i zobaczymy, co tutaj uda nam się zagrać. Dobra, spróbujemy coś zagrać. To będzie ostatni bet na dzisiaj, ponieważ nie można przesadzać. Pamiętajcie, żeby zawsze betować z głową i tracić skiny też z głową. Także wstawimy sobie to i powiedzmy, że to dwadzieścia jeden euro, tak jak ten gościu, wjedziemy sobie. Mam nadzieję, że nas nikt nie zesnajpuje i będziemy mieli jakąkolwiek szansę na zwycięstwo. Miejmy nadzieję, że szczęście nam dopisze i będziemy mogli dzisiaj cokolwiek wygrać, także zobaczymy. No możliwe, że coś się uda. Możliwe, że nie, możliwe, że coś się uda. Jeśli coś się uda, to super, jeśli nie, jak zwykle, jak to mówią, biednym to zawsze wiatr w oczy i chuj w dupę. Finito. Dobra. Jeśli nie wejdzie teraz ten becik, to finito na dzisiaj odpuszczamy. Nie wolno jakoś tak bardzo się zagłębiać w to betowanie, ponieważ wiecie czasami jak to się kończy. No. Ostatni becik. czterdzieści pięć sekund do końca. Rogalik dziewięć pięć wreszcie coś wygra, może, może mu się chociaż odcinek zwróci. Nie, no bo Lucky G sobie wjechał przecież trzy skiny, tak, a za pięćdziesiąt cztery. No przecież może wygrać po raz kolejny czterysta pięćdziesiąt jeden, tak. Wygrał przed chwilą czterysta pięćdziesiąt jeden, więc może wjechać, no przecież, przecież może wjechać. Ja też mogę wjechać za dwadzieścia jeden osiemdziesiąt siedem, bo okradli mnie na tysiąc dolarów, więc tylko za tyle mogę wjechać w sumie. Także no spoko, dołóżcie jeszcze Oriona. O, piętnaście procent za dwadzieścia euro. Nie quality, nie quality. Może siądzie, może się uda, może nie. Zapewne nie. Chyba że jeszcze ktoś zesnajpuje zaraz za pięćset, bo tu jest to takie coś możliwe, także... Dobra, ostatni bet. Trzymamy kciuki. Dwie sekundy. Kciuki. O, już byłem tyle razy, to już koniec. To już finito. Zobaczcie, widzicie to? I Lucky G wygra. Lucky G wygra, bo on ma najwyższy procent. Okej. Okej, czyli za piętnaście nie mieliśmy żadnej szansy, tak? Ripperino in Pepperonino.
Not this time. Trzymajcie się, na razie siemanko, pozdrowionka. Base.